Widzowie, dziś będziemy łamali kości. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentarz, ja wam przypomnę serducho. Wpadajcie na dwa kanały, Leo Walczak i Leowickie gry. Więc zaczynamy. Pierwszy lecimy. Ała, moje ciążko! Bo jeszcze nie widzimy, co z przodu. Chodzi mi o kamerę. O, ten tam se spada. Nie wiem, na co się z nim dzieje. O, ciebie tu zrzucimy. Ała, ała, ała. Three, two, one, start. Czacha. O, tyłeczek. A, idą po nas ratownicy. To jest pierwszy raz, kiedy ja gram w tą grę. Wszystkiego po jednym, a ja tylko nogę dwa razy. Jesteśmy na dziewięćset pięćdziesiąt dwa miejsce. No. Siema. Kurde. Pół w łeb. Znaczy w nogę. Blisko w łeb. No chyba tutaj mniej złamię. Tutaj akurat będzie mniej. To mogliśmy nawet później przeżyć. Nie wiem. Możemy z tej gry też challenge robić. Tutaj najmniej chyba. No naprawdę, możemy z tej gry challenge robić. Fajna gra. Siema, tatko, przyszedłeś?
No. No, co gadasz?
Zbieramy się zaraz. Dobra, już tak do widzów się postresujesz widzów. Dobra.
Stresuję widzów?
Dobra, dobra, tatko, tatko. Lecimy. Jak najwięcej kości. Albo możemy z tego dwa challenge zrobić. Jak najmniej kości złamać i jak najwięcej. O, tutaj bije nas najwięcej. O, tutaj będzie dużo. Ile?
Ja nie chcę reklamy. U, tutaj dużo złamaliśmy. Dwadzieścia. Przepraszam, jak to myślisz? O, w łeb się walnął. Karma wraca, widzowie. Ona typa, razem idziemy. A ten, mój kolega to jest. Mój kolega tam leży. Dobra, gramy dalej. Jeszcze siedem. Nie chcę, nie możemy reklamy, widzę, nie chcę was zanudzać. Już tam troszkę mamy filmików na kanale, widzowie. Nowym. A teraz macie challenge, musicie wbić siedemset subskrybe- subskrypcji, mamy czterysta. Na tym Leo Walczak jakby coś, bo tam się najwięcej dzieje. E, I wtedy będzie kolejny kanał Prawdziwe Życie. Będziemy nagrywać co dziesięć dni filmik. No troszkę rzadziej, bo to prawdziwe życie, więc spokojnie. Nieco miesiąc. No, ile złamaliśmy? Jezus Maria. Złamaliśmy dwa razy brzusza. Brzusio, o czym ja będę jadł. O, już jesteśmy na siedemset cztery miejscu. Co to było? Tatko, słyszysz odgłosy?
No.
To złamanie kości.
Nie fajne.
Fajne. Widzowie, powiedzcie, jak wam się podoba. Czy nie podoba się, czy podoba się, czy tak średnio. Mi się podoba nawet. Wszystko złamaliśmy, wszystko. Ile? Pięć, siedem, osiem. Osiem kości. No, mamy już dobre miejsce.
Nie podoba mi się, proszę to wyłączyć.
Tatko, nagrywamy. To przyciszymy troszkę. Z tego chyba trzy filmy tylko nagrałem, albo cztery. Tak, żeby się tatko nie wkurzał.
Mm. Nie.
Tatko się widzowie wkurzył. Musimy zaraz to włączyć. Tatko nie pozwala mi takiej rzeczy. Troszkę taki nubek.
No, wyłącz to.
Czemu?
Nie.
O, sushi, jakie pyszne.
Tak?
Znaczy, nie pyszne.
No i jak tam dzisiaj mogę zostawić?
Dobra.
Obrobiony jesteś? Pewnie nie. Zakładam. <laughs> Niekiedy bym zadzwonił, to nie ma ludzi, nie?
Musimy troszkę widzowie tutaj przyciszyć. Jak to tylko będzie się to przyciszyć.
No. Mam, mam, mam drugie, no. No, no.
Dobra, poszedł. Już. To już chyba koniec, widzowie, wiecie. Nie możemy chyba tak długo w to grać. Tatko tu się wkurza.
Aha. Aha. Aha, okej, okej. Dobra, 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 to będę tam dzwonił za godzinkę do ciebie. No, na razie.
To możemy, widzowie, jeszcze... To zaraz.
Nie, nie, włącz, nie rzucić tego filmu.
No to... Dobra. To pa. Widzowie, tylko zost- pamiętajcie, może tutaj wam pokazuję, jakie mam giereczki. Tutaj mój kanał włączymy. To zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i komentarz. Ja wam przypomnę serducho. Zobaczcie tutaj.